Dzień dobry, Polsko. Jesteśmy Elusive Child Protection Unit Poland oraz Fundacja Dość. Dzisiaj przyjechaliśmy do małej miejscowości w województwie świętokrzyskim, w okolicach Klimontowa. Ta interwencja jest inna z racji tego, że no, nie ma możliwości porozmawiania z osobą, która nawiązała kontakt z dziesięcioletnią dziewczynką. Nie zostaliśmy wpuszczeni, dziadek nie zezwolił również na rozmowę. W związku z tym musimy, musieliśmy czekać na zewnątrz na przyjazd patrolu policji, który w tej chwili znajduje się w środku i wykonuje czynności. Maciek ma dwadzieścia cztery lata. Korespondował z wieloma dziećmi. I treści, które pisał, no po prostu są karygodne, obrzydliwe. Maciek nakłaniał dziewczynkę, namawiał w ogóle do obcowania, aż pokusił się o to, żeby dziewczynka urodziła mu dziecko. Straszne, straszne zachowanie i jego, i, i dziadka, który, który no, tak jak mówię, nie pozwolił nam na spojrzenie w oczy. Natomiast cóż my możemy zrobić? My swoje czynności wykonaliśmy. Zapewne po skończonych, po skończonych czynnościach tutaj policji będziemy musieli udać się do Komendy Powiatowej Policji w Sandomierzu, gdzie złożymy oczywiście zawiadomienie. Sobotni poranek okazał się być dla nas bardzo wymagający, ale robimy to właśnie dla, ze względu na, na dzieci, dbając o dobro dzieci i zawsze będziemy walczyć z tą ciemną stroną internetu. Dziękujemy bardzo naszemu wabikowi Mirabelce za korespondowanie z tą osobą. Wiemy, że to nie było proste zadanie. Zresztą jak każde pisanie z, z, z takim zwyrodnialcem, bo inaczej tego nazwać nie można. Dziękujemy również administracji, wszystkim naszym łowcom, wszystkim wabikom zaangażowanym każdego dnia w walkę z pedofilią w sieci.
My, w ten spo- my czekamy teraz na zakończenie czynności, a Wam wszystkim życzymy spokojnej soboty i do usłyszenia, myślę, w niedługim czasie.